Cześć, jesteś turystą i wybierasz się nad Polskie morze, ale przeczytałeś kilka artykułów na temat krwiożerczych bakterii, a może przerażają cię wraki statków lub sinica. Nie, nie, doskonale wiem, że najgorsze są paragony grozy. Nazywam się Kamil, znajdujemy się we Władysławowie, jak widać. Mamy 30 czerwca i zobaczymy, co tu słychać na mieście, jeśli chodzi o gastronomię i za ile możemy zjeść. Dodam tylko, że nie jestem youtuberem ani influencerem i to pierwszy mój taki film, więc przepraszam za wszystkie wpadki. Dobra, jedziemy. Na początek przejdziemy się po centrum i zobaczymy, co słychać przy głównej ulicy. Ok, na początek może pizzeria u mojego znajomego. Podejdźmy do potykacza. Jak widać, obiad dnia 22 lub 25 zł. Zapiekanki za 3 dychy? Nie we Władku. A nieopodal dworca zjemy rybkę za 26. Znajdujemy się nieopodal ronda we Władysławowie, przy jednym z najbardziej kultowych i znanych miejsc we Władku. No i jak widać, można zjeść zestaw dnia już od 12 zł. Zobaczymy, co mają. Dobrze, zobaczmy, co możemy wybrać w zestawie. Zupka rosół pomidorowa, sama zupka 7 i do wyboru. Tak przy okazji może dodam, że w zasadzie od 3 tygodni mamy tutaj tak ciepło, że nie idzie wytrzymać. Tutaj mamy jedno z fajniejszych miejsc we Władku, czyli Aleja Gwiazd Sportu. Od siebie powiem, że w gminie Władysławowo mieszkam praktycznie od dziecka, a teraz zmierzamy do jednej z głównych arterii Władysławowa, czyli ulicy Sportowej. A potem ze Sportowej pójdziemy na Morską, przez Brzozową i zobaczymy, co tam po drodze słychać. Keps musi być. Kebab to podstawa letniej diety. Goferki, goferki. Zwykły piątka, najdroższe 12. Proszę bardzo, pieczeń z karkówki, ziemniaki, frytki 25. Tutaj mamy dorszyka z frytkami za 26, z suróweczką. Duże piwko za szóstkę. Pierś kurczaka w panierce z frytkami z surówką 24. Golonka za dwie dyszki z piwkiem gratis. A może pierogi albo naleśniki?
Idziemy sobie ulicą Brzozową. Zaraz zobaczymy, co tutaj też znajdziemy. Proszę bardzo, obiadek dnia z zupką, zraz wieprzowy, sos pieczeniowy, ziemniaki, ogórek konserwowy za 29, halibut 11 za 100 gramów. Piwko mamy za ósemkę. Tutaj też mamy dość ciekawe. Powoli zbliżamy się do ulicy Morskiej. Jak widać, ludzi wszędzie coraz więcej. Jeśli ktoś ma ochotę na tureckiego kepca, też jak najbardziej. Zapiekaneczki za 12. Tu już jesteśmy więcej po środku ulicy Morskiej. I szukamy dalej. Łososia za 27 zjemy. Fileta smażonego 21 z dorsza. Pierś proszę bardzo. Może sałatkę. Tutaj pizza zaczyna się od 17. Piwko wypijemy już za szóstkę. Sałatkę zjemy za 19, z kurczakiem za 21. Jeśli marzy Wam się Egipt, to w Egipcie zjecie za 18,50. Tutaj mamy zestawik dnia za 24,50, a dorsza po kaszubsku za 22. Po tej stronie ulicy zestaw dnia zaczyna się od 19 zł. Powoli wracam sobie do miejsca, gdzie zaparkowałem samochód. No jak widzieliście, no ceny raczej nie są takie, jak pokazują na paragonach w internecie, tak? No raczej powiedziałbym, że są co najmniej o połowę niższe. Natomiast ocenę zostawiam Wam, tak? Bo wiem, że grubość nie każdego portfela jest równa i dla niektórych te 20 parę złotych za danie dnia może być dużo, a inni powiedzą, że to jednak zbyt tanio i na pewno jest w tym jakiś haczyk. Do oceny zostawiam Wam. Ja się z Wami żegnam. No i mam nadzieję, że będziecie przymykać oko na to, co czytacie w internecie. Na razie.